Siemaneczko, z tej strony Valos i dzisiaj ze mną jest Kalisty Śmie- J P G. Dzień dobry.
Kalisty, kalisty.
Kalisty se konia walił przed chwilą, więc ma spoconą łapkę, więc nie wiem, jak to tam zmieni. Więc tak, zaczynamy. Budujemy zameczek, ten penis będzie mi musiał pomóc w budowaniu zamku.
Właśnie, właśnie, budujemy zamszyk.
Zamszyk. Mam dla ciebie mission, guys. Idź po wodę.
Ja gejem nie jestem, także nie ma się tutaj
Idź po wodę. Idź po wodę.
Co za zakupę tu zrobiłeś?
No nie wiem, sraką. Idź tam na, na home i po wodę.
Nie.
Musisz.
Czekaj, mam... O kurde. Ten mission będzie very impossible.
Mm, to bardzo dobrze.
O, tam jest woda.
Kalisty teraz też słuchał rapsów.
Właśnie. Ja tak te sprawy.
No więc to tam już podjarany jest. Mówił do mnie, chodź nagramy Minetę Craft, bo podjarałem się, bo słuchałem Rycha. No więc tak.
Właśnie Minetę Craft fajna gra, ja polecam serdecznie.
No. Węgiel. O, widać. A, powiem na wejście, że iż jestem z Afryki. Mam internet z Afryki, komputer też z Afryki. Klikajcie w reklamy, dajcie łapki, wiecie tam, rapsy, papsy. I daj tą wodę.
A ja to mam komputer z NASA.
No i dobra. Daj wodę. No, kale śmierdzący, daj wodę.
Wodę chciałeś, pęciak.
No.
Ale pędrak!
Dawaj. <laughs>
<laughs> Prawie mnie zabił.
Dawaj wodę, dawaj, no daj te wiadro.
Czekaj, zjem. Dobra, dobra.
Jezus Maria.
Marian, łap to. Nie tam. Pędraka.
Teraz patrz, będziesz mi pomocny.
Mam dwa serduszka, także sorry. Ej, lol, co ty robisz?
Boże. Pento.
Łapaj mięso. O, spadł. Jak już.
No jak ty możesz tak mięsem na prawo, lewo rzucać, ty?
No bo to mięso z murzyna, to ciemne.
Hmm.
To można.
Teraz patrz, pędraku, to jest na jeden, dwa, czekaj. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Fuck, co ja robię? Co ja liczę? jeden, jeden, dwa, trzy.
Jak zwykle coś zwaliłeś.
Kurde, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, jeszcze jedno. Bailando.
Bailando?
Nie, kał po majtach.
O, fajnie. Siemanko. Co żeś zrobił?
<laughs> Trzymaj.
<laughs>
No co, trzeba kopać.
To trzeba kopać.
Kał.
O, kał lubię czasem się damy.
Ej, bierz tego kobla i kop i tam platformę rób. No, czemu ja to skróciłem? Masz kobla?
Mam.
No to dawaj platformę rób.
Na platformie to się na kiblu siada.
Też.
Lubię to.
Nie wiem czemu, ale to chyba multime-, e, multipedia, multipedia, multimedia sto procent. Stało się.
Yy, proszę tutaj bez nazw, dobrze? Bo tutaj zaraz reporter poleci i reporter śmieć forever.
No to... No to multikał, multikał, yy, ma taki dobry internet, że mi czasem ciebie ścina i tak jakby pierdy słyszę.
Forever. Aha.
No, no i czuję się wtedy jak opuszczony pies z majt.
Skoro tak mówisz, pewnie tak jest, no bo wiesz.
No bo...
Puszczony pies w majtach czasarza.
I właśnie teraz miałem takie gunwno znowu. Nie. No, zadzwonię do multikału niedługo i zaraz...
I powiem, no tutaj mi internet ścina, ja to zaraz na policję pójdę z tym, bo to tak nie może być.
No bo multipento.
Co ja robię w ogóle?
No nie wiem, co ty robisz, ty tam chyba, mówiłem, za dużo rycha słuchasz.
To ja. Dobry, do, dobry ziomek, polecam.
Solówka.
Magda Gessler.
Ej, bez reklam, bo tu jeszcze przyjdź.
A to jest tylko imię, no co? A Rychu Peja to co?
Ale to jest porządny ziomeczek, rapsy, papsy on robi.
No w ogóle ja propos Magdy Gessler to byłem kiedyś w restauracji. Jedzenie jest takie jak zawaliste. Pozdrawiam Magdę Gessler.
No ja też pozdrawiam, bardzo ją lubię. Szczególnie jak robi wyciąg z fiuta.
<laughs> Naprawdę.
No nie słyszałeś tego nowego...
Nie słyszałem. W Kambodży.
No i... Nie no, w, Kam...
Afryka.
w Kambodży nie słyszałem, żeby takie robiła, no. A właśnie.
Chcesz zlecieć?
A ty chcesz stracić matkę? No właśnie.
W tym momencie straciłeś rodzinę.
A, no, no pozbyłem się, no dobra. Właśnie, budujemy zameczek. E, koordy kiedyś podam w grudniu po południu, jak przyjdzie pora.
Serwera nie mówię, bo się zaraz wyświetli. Powiedz tak, bo ja nie nagrywam.
Co? Przecież kwadratowe frakcje i coś tam dalej. M, M A X C i P L, coś takiego, nie wiem co.
Właśnie, więc jak ktoś tu gra, to
O, tu kwadratowy świat, możecie wejść na stronkę.
pozdrawiam Minecrafterów.
No, jesteśmy i tak jesteśmy głównym na tej polskiej scenie YouTube, bo nikt nas nie ogląda. Oglądają nas penis.
Właśnie. W ogóle pozdrawiam kolegę, który się nazywa, ma kanał na YouTubie ten... Mm, Kalisty J P.
Pozdrawiam takiego gościa. Dobre filmy robi.
Zero filmów.
Jeszcze, jeszcze żadnego nie wstawił, ale dobre robi. Naprawdę, polecam.
Szczególnie na kiblu jak siedzi.
No, na kiblu tam podobno jakiś tam ten tutorial, jak zrobić kał.
Ukradł pomysł y, takiemu typowi. A my ogólnie mieszkamy na Śląsku, więc górnictwo mamy w żyłach.
Właśnie, więc tam węgiel, te sprawy.
No.
Dobre na przeczyszczenie.
No, węgiel kamienny. Polecam.
<laughs> Brunatny lepszy. Jak macie okazję, jak będziecie kiedyś w aptece, bo może kiedyś będziecie.
A podam... A nie, nie podam miasta.
Jak jesteście bogaci, to możecie wejść sobie kiedyś do apteki i kupić sobie węgiel w tabletkach. I pamiętajcie, że ten węgiel pochodzi ze Śląska. Możecie nim palić w piecu, możecie go zjeść, możecie z nim wszystko zrobić. Jest dobre na przeczyszczenie.
Możecie go nawet w dupę wsadzić i też będzie dobrze.
Więc tam jak chcecie, to możecie sobie tam, nie wiem, pójść do... Bo ja, ja wiem, bo na przykład na Śląsku aptek nie ma, no bo, no bo, no bo to dużo, duża inwestycja, no ale
No bo u nas węgiel. U nas węgiel tylko.
u nas tylko kopalnie i zanieczyszczenia tlenkiem siarki i innym kałem.
U nas tylko... U nas tylko węglem leczymy się.
Właśnie. Dobry na przeczyszczenie, tak jak już mówiłem, więc po co inwestować w apteki?
No. A na obiad, na obiad mamy tylko węgiel, więc...
No ewentualnie jak ktoś tam się postara, to można stolca tam. No na przykład jak taki górnik popuści już ze zmęczenia, to tam czasem na obiad coś się trafi na talerzyk.
Hmm.
Bo czasem z nożami problem, one są takie twarde i w przełyku są. W przełyku tkwią i wiecie, później trzeba węgiel jeść, nie co.
Karolu. Karolu, powtórz to, bo ścięło. Internet for.
Powtarzam jeszcze raz, iż jeżeli taki górnik w kopalni popuści sobie ze zmęczenia, to takiego stolca można czasem u nas na obiad dostać. Tylko jest mały problem, bo one czasami są takie zatwardziałe troszkę. I no, utykają w gardle po prostu i wtedy trzeba brać właśnie ten węgiel, który, tak jak już mówiłem, jest dobry na przeczyszczenie i wtedy bajlando, można sobie grać w minetę craft. Na przykład.
A właśnie, Minecraft polecam. Jeśli ktoś chce kupić yy, Kalistemu premium, to zapraszam.
Mm, no, można w sumie, no ja, ja tam, można, można, ja tam nie będę się sprzeciwiał.
Bo pamiętajcie, my na Śląsku to tylko węgiel.
I któraś osoba napisze komentarz, nawet kropkę niech da, albo wykrzyknik, to ja będę wiedział, że tam tylko ja się oglądam, to wiecie. Wiecie jak jest, Polska.
Hmm. O, tutaj różne koleżanki z serwera piszą do nas. Koleżanki i koledzy, bo wiecie. Gender, no. Gender te sprawy, no. Anna Grodzka, polecam.
Popykamy kiedyś może w minetę V dwa. Jak wyjdzie.
No może kiedyś. W ogóle myśleliśmy nad serią na e, modach, bo tego w ogóle jest mało na YouTubie. Mało.
Bardzo mało. Minecrafta praktycznie w ogóle nie ma na YouTubie. Jesteśmy...
Dlatego postanowiliśmy go nagrywać, no bo wiecie.
Jesteśmy pierwszymi osobami chyba, które nagrywają Minecrafta.
My to takie gimby jesteśmy, a już taki pomysł mamy na nagrywanie, więc wiecie, tam lajki powinny się posypać za no, tę tę nowożytność afrykańską.
Mhm. E, Karolu, powtórz to. Karolu, powtórz to, bo multimedia.
No, mów, mówię tylko, że lajki się powinny posypiać, bo my jesteśmy tylko gimbami, a już Minecrafta nagrywamy, tylko grę dla dorosłych.
Kar- Karolu, powtórz. A, no.
Przecież no, ja kiedyś tam widziałem, że dorosły nagrywał Minecraft, ale to tylko taki tutorial, jak drewno zebrać, a my już tutaj kurde seria na serwerze, także jest prosty.
No i patrzcie, mamy już diaksowe mieczyki. Żelazne.
Właśnie.
Eee. Coś wcisnąłem.
A ja wam w ogóle pokażę fajny bajer.
Ka- Karolu, ja coś wcisnąłem, jakiś z dupy coś i mi coś o Twitchu wyleciało, ale to nie teraz. No mów, pokaż bajery.
Pokażę bajery, chodź. Albo nie, ja zaraz przyjdę do ciebie, to nie idź.
No. Dobrze. No wiem, bo byś mnie się zgwałcił, ja się boję.
No ale to już nie mój problem, przepraszam.
No wiem, przepraszam. Jezu, na... <coughs> Grubość muru robimy na dwa czy na jeden?
A po co na dwa? Jak będzie kupoid, to i tak się nikt nie przebije, więc no ja.
Ale no gildie się przebiją, Karolu. Zrobimy...
Dobra.
Ale słuchaj, mamy tego sandstone'a, znaczy pół sandstone'a, yy, stone bricki.
Dobra, chodź, pokazujemy magię, proszę bardzo.
No to chodź tutaj, ty chodź.
Chodź, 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 chodź.
No ja tu kameruję.
Zobacz. Zobaczcie, zobaczcie. Kładziemy sobie taki kubel.
Ej, klocy mnie tam nie ma.
Jestem za tobą!
A. No, ale...
Fajnym na ten klocek, Optifinem.
No, no, no.
Patrzcie teraz, rozwalam sobie taki klocuszek. I co? Proch wypada. Magia! Więc to jest mm, naprawdę, no, za to też się lajki powinny posypać, tak sobie
Gratuluję. A, jeszcze mamy taki plan. Bo jeśli jesteśmy biedni, mieszkamy w Afryce, a No, poczekaj, ja do tego zaraz dojdę.
Mówię, że na Śląsku cyganie.
E, mieszkamy w Afryce A K Śląsk, e, więc potrzebujemy hajsu. I Kalisty nie ma premium, to jakbyście mu nie załatwili premium, a byście pi- napisali S M S a do S K K F A na serwer jego, to by Kalisty się zwalił, prawda?
Nie.
No i cicho.
Sorry, nyga. Ja się nie sprzedam, bo jestem J P Kula M P K.
Krynica to moja ulica.
Moja dzielnica, ta, wszystko się da, ale nie sprzedam.
No i w ogóle...
No jesteśmy...
W ogóle jest epicko, no Minecrafta nagrywać, no to trzeba mieć skilla, naprawdę, no. Ja wam nie polecam, bo to jest naprawdę trudne zadanie.
No to jest bardzo trudne. Idźcie nagrywać lepiej Tibię, bo to jest już prostsze.
W ogóle widzicie, jak ja stawiam te klocki? To to naprawdę trudne, to trzeba myszkę nacisnąć, no, no ja naprawdę. Nie no, jak chcecie, to nagrywajcie, ale wiecie, że duże, stalowe nerwy trzeba mieć po prostu. Ale gra jest epic i kupujcie sobie.
Mhm.
Kubel się skończył.
No to ja ci dam. Trzymaj, te kał. Pracuj. Dobra, zrobimy te murki i w grudniu po południu nakręcimy kolejną część, bo to już wiecie. A, trzeba będzie jeszcze to, to wykopać, tę górę.
Co? No, we know, ale ile już nagrywa?
No już zaraz kończymy.
No, ale ile nagrywasz w minutach? W minutach.
czternaście, to akurat skończymy to i...
No to gites.
Dobra. Chodź, już skończone. Chodź, trzeba, idziemy na górę się pożegnać, bo tam jest jasno, jak w dupie. Chodź.
No to chyba właśnie tutaj powinniśmy.
Dobra, ściągnijmy hełm. Ej, poczekaj.
Ja rozbieram, bo ja jestem nagi. Ja się nie będę obnażał przed YouTube'em, to tak nie wypada.
No. Zobaczcie, to jest mój piękny skin. I tutaj taki, taka parówka mi wystaje, o dokładnie tutaj.
Ej, patrzcie, różowy pedał.
Sklepię ci matkę, chcesz tego?
No to dawaj.
Dobra, panie.
<laughs> No, F pięć, taka, taki fake.
Dobra.
Ej, wywalaj! Koniec, żarty się skończyły.
Dobra, nie, stój, Karol! Dobra.
Ty, dobrze, że cię nie zabiłem.
Dobra, chodź tutaj, żegnamy się, bo tu już piętnaście minut. Więc siemanko, J P był ze mną Kalisty.
Czekaj.
Ka- pożegnaj się szybko!
No na kalisty jest.
No J P.